Teraz chciałem spełnić osobistą prośbę pana ministra Zbigniewa Zielińskiego, kolegi Zielińskiego, leśnika, i przy tablicy Jana Teodora Hausbrandta, również leśnika, kładę gałązkę z polskich lasów, z nadleśnictwa Chotyłów.
Bo my akurat z harcerzami z, z Wilna na rowerach przyjechaliśmy.
A my mamy
Na rowerach.
Rozbił się. Według wstępnej informacji samolot z prezydentem się rozbił.
Ofiary są czy...
No. Samolot z prezydentem Kaczyńskim miał problemy z lądowaniem w Smoleńsku. Za chwilę kolejny S M S, samolot z prezydentem się rozbił. Więc według wstępnych informacji, ja mam takie, taką informację z prasowego z Sejmu, tak?
No
Bo ja dostaję informację, jestem posłem.
Samolot z prezydentem się rozbił na, przy lądowaniu na Smoleńsku.
tak.
A, a to kto nam tę informację przekazał?
No pan ma z Sejmu.
Ja mam z biura prasowego z Sejmu, proszę pani, informację. Proszę?
A jak się pan nazywa?
Ale czy to jest ważne?
No tak, ja jestem bardzo zainteresowana tym, kto mnie poinformował o tym, że samolot z prezydentem się rozbił.
Ale nie,
no, nie pan Pan, dostał,
Halo?
pan dostał teraz S M S-a na
To nieważne jak.
No co, jesteśmy na cmentarzu, podobno samolot z prezydentem się rozbił.
ja Ja odczytałem S M S-a.
Ma pani kogoś z rodziny w samolocie?
Ale Ale są ofiary?
Prawdopodobnie się rozbił samolot. Proszę bardzo, proszę, to jest moja wizytówka.
Dziękuję.
Agencja Reutera podała.
Też? Tak. Tak, wszystko wiemy. Ale, ale już...
Tak? Ale poślizg.
Tak. Tak. No nie, są jeszcze informacje takie, wiesz, nie, nie do końca sprawdzone, ale podobno agencja Reutera podała, że...
Tak?
Liczymy na cud i liczymy, że te informacje jednak...
No. Nikt nie przeżył. Nikt.
Tak.
Wiem, że on również
Wszyscy nie żyją? Nie, nie filmujemy, no przecież pan
Wszyscy zostawcie nas. Wszyscy zginęli.
Pana, czy, czy prawda, że samolot spadł?
Tak. osiemdziesiąt siedem osób zginęło.
I prezydent też?
Wszystko wskazuje na to.
I ile, ile to minut temu mniej więcej?
dziesięć minut.
Bo ja wczoraj rozmawiałem w tym, no, w Wilanowie, jak wizę załatwiałem białoruską z panem prezydentem Kaczorowskim, był z księdzem z Londynu. Jeszcze udzielił mi błogosławieństwa książę, żebym wreszcie mógł dojechać, prawda, bo nie miałem trudności z przyjazdem tutaj i, i Rosjanie mi w ciągu jednej godziny dali wizę, Biał, Białorusini też, natomiast Polacy mi strasznie hamowali przez dziesięć dni. No i mówił Kaczorowski, że, że on właśnie dzisiaj tym samolotem, czy, czy Melak, mój przyjaciel, wie pan, z tej rodziny katyńskiej, czy, bo miał pociągiem przyjechać. Pytałem się, to powiedzieli, że nie przyjechał, bo ja polonezem przyjechałem tym, wie pan, pociągiem drugim do Moskwy. To pan nie wie, czy Melak, czy ogłaszają nazwiska teraz tutaj?
Nie, jeszcze nie. To, że osiemdziesiąt siedem osób zginęło.
Ale w jakich okolicznościach i gdzie?
Przy lądowaniu w Smoleńsku.
Już w Smoleńsku?
Tak.
Straszne.
Ale to ten z prezydentem, czy ten drugi? Bo dwa leciały.
Chyba prezydencki.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus.
Szanowni Państwo, przyjechaliśmy tutaj dzisiaj czcić ofiary zbrodni sowieckich, siedemdziesiątą rocznicę zbrodni katyńskiej. Miał być tutaj dzisiaj prezydent Rzeczypospolitej. Szanowni Państwo, niestety pana prezydenta nie ma z nami. Doszło do katastrofy lotniczej. W tej chwili trwa akcja ratunkowa, ale wszystko wskazuje, że ta katastrofa miała tragiczny przebieg i tragiczne skutki. Prosiłbym wszystkich Państwa, żebyśmy w tej chwili pomodlili się, wzięli udział w mszy za wszystkich tych, którzy zginęli, a udawali się tutaj, aby modlić się za zamordowanych.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, jako proboszcz tutejszej smoleńskiej katolickiej parafii chciałbym wszystkich powitać na tej mszy świętej, przedstawicieli Kancelarii Prezydenta, polskich parlamentarzystów, przedstawicieli Ambasady Rzeczpospolitej Polskiej w Moskwie, Konsulatu Generalnego i ataszatu wojskowego, także rodzin katyńskich i wszystkich pielgrzymów, którzy w ten dzisiejszy dzień przyszli tutaj, aby się modlić. Witam również i księży, którzy przyjechali z różnych rejonów Polski, Białorusi i Litwy, również i przedstawicieli Kościoła Prawosławnego w Smoleńsku. Mszę świętą będzie sprawował ksiądz infułat Julian Żołnierkiewicz. Miał z nami być dzisiaj pan prezydent. On jest z nami. O tym świadczy tu również ta flaga, tam gdzie miał siedzieć, i ten wieniec, który nam przypomina tutaj o jego obecności.
Intencja mszy świętej modlimy się w intencjach, dla których tutaj przybyliśmy dzisiaj do Katynia, za zamordowanych w Katyniu, ale również i ogarniamy naszymi modlitwami wszystkich, którzy stracili swoje życie w tej strasznej dzisiejszej tragedii.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Chwała Tobie, Panie. Po swym zmartwychwstaniu, wczesnym rankiem w pierwszy dzień tygodnia, Jezus ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której wyrzucił siedem złych duchów. Ona poszła i oznajmiła to tym, którzy byli z Nim, pogrążonym w smutku i płaczącym. Oni jednak słysząc, że żyje i że ona go widziała, nie chcieli wierzyć. Potem ukazał się w innej postaci dwom z nich na drodze, gdy szli na wieś. Oni powrócili i oznajmili pozostałym, lecz im też nie uwierzyli. W końcu ukazał się samym jedenastu, gdy siedzieli za stołem, i wyrzucał im brak wiary i upór, że nie wierzyli tym, którzy widzieli Go zmartwychwstałego. I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Oto słowo Pańskie.
Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, pogrążony w smutku i żalu narodzie polski. Dzisiejsza uroczystość, dzisiejsza msza święta, w której uczestniczymy, nie tak miała wyglądać. Miało być zupełnie inaczej. Przede wszystkim te krzesła miały być pełne. One nie miały być dzisiaj tutaj puste. Miało być więcej ludzi.
Ale w tym szczególnym czasie śmierci i zmartwychwstania Pana Jezusa i dzisiaj, rozmyślając nad Słowem Bożym, stoimy przed faktem śmierci, a z drugiej strony faktem życia. I chciałby się powiedzieć, czym jest życie? Dzisiaj jest, a jutro go nie ma. W okresie Paschy, w okresie Zmartwychwstania Pańskiego, kiedy tak niedawno świętowaliśmy te wielkie święto chrześcijaństwa, zwycięstwa Chrystusa nad śmiercią. Właśnie ten okres oktawy Wielkiej Nocy daje nam nadzieję, że tutaj <clears throat> życie się nie kończy. Ono zostaje przerwane, ale Chrystus daje nam nowe życie i daje nam lepsze życie i to życie wieczne i wieczną radość. Co by Chrystus nam dzisiaj wyrzucał, gdyby nas spotkał, dzisiaj, tutaj, którzy jesteśmy w Katyniu, którzy przybyliśmy, pielgrzym, <clears throat> którzy pielgrzymo, pielgrzymujemy do tego miejsca, co by powiedział rodzinom katyńskim, co by powiedział parlamentarzystom, co by powiedział przedstawicielom rządu, co by powiedział przedstawicielom Kościoła katolickiego i prawosławnego, co by nam wyrzucał? Może również brak wiary. Może chciałby powiedzieć nam, zjednoczcie się w końcu, nie kłóćcie się. Macie tylko jedno życie tutaj na ziemi i musicie je wykorzystać tak, aby dostąpić życia wiecznego. Amen.
Módlmy się za naszych zmarłych, zwłaszcza za tych, którzy dzisiaj zginęli, aby Pan przyjął ich cierpienia i dał im udział w swojej chwale. Ciebie prosimy.
W miejscu. Stój. Zwrot.
Błogosławiony Jezus.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, owoc ziemi oraz pracę ludzką. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, aby
Błogosławiony
Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Pokój Pański niech będzie zawsze z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój z tobą.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Oto Chrystus, Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali zaproszeni na Jego ucztę.
Panie, zostań z nami, Boże, w hostii utajony, bądź pochwalony, bądź adorowany, teraz i na wieki. Amen. Panie, myśmy uwierzyli, że Ty jesteś Chrystus, Syn Boga żywego. Panie, Tyś kapłanem wiecznym i świętą ofiarą Kościoła Twojego. Panie, zostań z nami, Boże, w hostii utajony, bądź pochwalony, bądź adorowany, teraz i na wieki. Amen.
Zapłać wszystkim za udział w tej liturgii mszy świętej. Niech Pan nam błogosławi. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Boże, coś
Przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław Panie.